Prawdopodobnie pan Japończyk, kupując to auto jako nowe, miał pomysł taki, że to nie będzie nigdy jeździło, bo tak jak widzicie, jest to dodatkowo pozabezpieczane takim jakimś czarnym zabezpieczeniem wszystko. Kurde, nie mogę. Tu tak pachnie. Szkoda, że nie można tego przekazać na filmie, ale to auto naprawdę pachnie jak żadne inne. Pokażemy Wam dzisiaj coś ciekawego z naszej kolekcji. Eee, można powiedzieć prywatnej kolekcji, ale jest to ogłoszone tak dla jaj trochę. Eee, nie będę na razie dużo zdradzał, chociaż i tak każdy widzi, co to jest, bo tu się nie da za wiele ukryć, jak się ma takie kształty jak Gelenda. Kurde, ja nie mogę po prostu przy tym aucie stać. To jest niesamowite, że takie coś się zachowało. Są ślady tego, tak jak widać. Tu jeszcze po tabliczce też widać, że była oklejona jakoś niedbale. No i bardzo dobry pomysł miał, no bo to auto <laughs> prawdopodobnie już nigdy nie będzie jeździło, tylko będzie stało jako obiekt muzealny, bo samochód ma tysiąc siedemset kilometrów przebiegu, a pochodzi z dwa tysiące czternastego roku. No i tak jak widzicie, jest nie jak nowy, tylko jest, jest po prostu nowy.
Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide.
dwa tysiące czwarty rok, G sześćdziesiąt trzy A M G i tak jak widać tysiąc siedemset czterdzieści sześć kilometrów w tym momencie. Zapach jest piękny. O wyposażeniu, o wersji to nie będę zbyt dużo mówił, bo to jest seryjne G sześćdziesiąt trzy. Na rynek japoński wyprodukowane oczywiście. Fajna wersja kolorystyczna. Mamy tapicerkę z tymi rąbami i tak dalej. No i tak jak widzicie, oczywiście w czarnym kolorze, sto dziewięćdziesiąt siedem Obsidian Schwarz. Uważam, że jedyny słuszny kolor do G-klasy. No i tu prawdopodobnie jeszcze nikt nigdy nie siedział. I, i mnie urzekają właśnie detale w tym samochodzie, czyli wszelkie takie tutaj te powierzchnie, to wszystko jest takie mega świeże, czyste, matowe, czy nawet tutaj ten boczek, on od wsiadania zawsze jest już taki lekko wygnieciony, brzydki. To jest piękne. No i te drzwi trzaskają. To jest najlepsze w G-klasach. Pokażę Wam też, jak wygląda pod pokrywą silnika.
bo też jest co oglądać. Tak jak widać, tutaj ten silnik akurat był przez pana Petera Franka złożony, inżyniera odpowiedzialnego za ręczne złożenie tego silnika. No tu mamy już oczywiście pięć i pół litra biturbo w tych rocznikach, bo to sześć trzy A M G. Jeśli chodzi o G-klasę, to co jest ciekawostką, bo chyba nie każdy sobie zdaje z tego sprawę, jeśli mówimy o tym kultowym silniku sześć trzy A M G, czyli tym M sto pięćdziesiąt sześć wolnossącym o pojemności sześć dwa zero osiem centymetrów sześciennych, który był i w C-klasach, i w E-klasach, i w S L-ach, i tak dalej, to on nigdy nie był montowany w G-klasie. G-klasa z silnikiem tym M sto trzynaście K, czyli G pięćdziesiąt pięć, od razu przeszła na G sześćdziesiąt trzy i dalej właśnie miała już ten silnik pięć i pół litra biturbo w tym przypadku. I to prawdziwe sześć trzy wolnossące nigdy nie zagościło w klasie G. Ten silnik oczywiście też jest wspaniały, fantastyczny. Tutaj ma pięćset czterdzieści cztery konie, więc w zupełności wystarczy, a nawet jest zbyt mocny, uważam, do zawieszenia i układu kierowniczego G-klasy, bo pamiętajmy o tym, że to auto jest na ramie i konstrukcyjnie od siedemdziesiątego dziewiątego roku, czyli przez ponad czterdzieści lat, jakby założenia się nie zmieniły i dalej jest to rasowa terenówka na ramie z trzema niezależnie blokowanymi mechanizmami różnicowymi, z reduktorem i tak dalej, więc siłą rzeczy nie może się dobrze prowadzić po asfalcie. No i niestety tak jest. Pomimo tego zawieszenia A M G troszkę twardszego i tak dalej, to auto nigdy nie będzie się dobrze prowadziło, ale to też ma swój smak. Ja na przykład to kocham w G-klasach, że jadąc nią nawet po asfalcie, no to człowiek się czuje jakoś <laughs> dziwnie wyjątkowo. Ja na przykład to lubię. Wiem, że G-klasa ma też wielu przeciwników, którzy narzekają, że nie wiadomo czemu jest taka droga, no ale ma coś w sobie, ma coś w sobie, jest niepowtarzalna.
Dzięki, że z nami jesteście. Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, piszcie, co chcielibyście zobaczyć. Będziemy brać to pod uwagę. Motywujecie nas do naszego działania i co? Wasze zdrowie. Oczywiście sok jabłkowy.
Ciekawostka jest taka, że pomimo tego, że to auto ma tysiąc siedemset parę kilometrów przebiegu, to jest cała historia <laughs> z A S O. Regularnie to auto bywało w A S O na przeglądach. E, tam co rok, co dwa lata. Więc jest cała historia dosyć bogata, <laughs> serwisowa tego samochodu przez te wszystkie siedem lat. I tak się śmialiśmy, że ten przebieg głównie chyba Japończyk pokonał, jeżdżąc na przeglądy do serwisu i, i wymieniał olej. Nie wiadomo po co, ale bardzo dobrze, że to robił, bo dodatkowo to też potwierdza jakby stan i przebieg tego egzemplarza, więc y, bardzo chciałbym poznać tego właściciela tego samochodu. Niestety chyba się nie uda go odnaleźć. Jezu, jaki sztywny ten siłownik w ogóle jest. To jest niesamowite, jak to wszystko tu chodzi. Jak już naprawdę mieliśmy do czynienia z niezliczoną liczbą egzemplarzy G-klasy, ale ta jest, ta bije na głowę absolutnie wszystkie. A propos sprzedaży, jest u nas ogłoszona, tak jak wspominałem, bardziej jako dla jaj i wizytówka, bo śmiem twierdzić, że jest to jeden z niewielu egzemplarzy, które się zachowały w takim stanie i przebiegu na świecie. Drugiego jeszcze nie spotkałem, aczkolwiek jak tak mówię, to później po niedługim czasie widzimy na aukcji takie auto z jeszcze niższym przebiegiem. Już <laughs> były takie przypadki, ale jak się pojawi, to na pewno też będziemy próbowali je kupić. W każdym razie jest on u nas ogłoszony za milion czterysta sześćdziesiąt trzy złote. I tak naprawdę mamy cichą nadzieję, że prędko nie znajdzie nabywcy, bo mamy na to pomysł taki, żeby przytrzymać z dziesięć, może dwadzieścia lat pod tym pokrowcem. Dalej oczywiście serwisować. <laughs> Także chyba tyle. A, z takich smaczków. Ze smaczków, tak jak tu widać, nawet nie chcę zadzierać. Te wszystkie progi, listwy ze stali szlachetnej mają oczywiście folię fabryczną na sobie. Oczywiście tutaj też wszędzie jest folia. Nawet folię mamy tutaj. Tu na tym progu jest jeszcze taka folia fabryczna. Tu mamy właśnie ten pokrowiec, pokrowiec na pokrowiec. Jeszcze banieczkę oleju A M G, bo też oczywiście wymieniliśmy w nim olej po sprowadzeniu, żeby sobie stała ze świeżym olejem dalej. I pewnie za rok znowu też ten olej wymienimy. Czasami też się kawałeczek nią tutaj po placu czy po hali przejedziemy, żeby nic się nie zastało. Yy, więc to taka ciekawostka z naszej kolekcji. Nieczęsto ją pokazujemy, nieczęsto ją odsłaniamy spod pokrowca, bo no po prostu nam jej szkoda, no <laughs> co tu dużo mówić. Opony oczywiście fabryczne od nowości, też już ponad siedmioletnie, więc średnio by się nadawały do jazdy pewnie ze względów bezpieczeństwa, no ale to auto na drogi raczej nigdy nie wyjedzie, więc na razie sobie na nich stoi.
A jak będzie potrzeba, to wymienimy na nowe, ale raczej nie będzie takiej potrzeby, bo całe życie jest plan, żeby sobie stała właśnie pod pokrowcem w ogrzewanym miejscu i będziemy na nią chuchać i dmuchać. Także taka ciekawostka, a żeby nią zjechać, powinienem założyć te mm, trapy zjazdowe z tej rampy. W przypadku G-klasy nie jest to konieczne. <laughs> Się śmiejemy, że nawet z lawety można nią zjechać bez wyciągania najazdów, yy, ale robimy to profilaktycznie. Dobra, to co, wyjeżdżać? Wyjeżdżam. A y, jeszcze bym Wam pokazał, tylko nie wiem gdzie, bo tych G-klas mamy trochę. A, tu stoi. To z ciekawości w międzyczasie, niech ona sobie pochodzi, bo nie chcę jej tak odpalać i gasić, bo to niezbyt zdrowe. Yy, jaka ciekawostkę pokażę Wam, w zasadzie brata bliźniaka z wyglądu. Tak jak tu widzimy, G sześć trzy, yy, G-klasa A M G charakteryzuje się między innymi szerokimi kaczorami tak zwanymi. Miłośnicy G-klas na te poszerzenia mówią kaczory, że są szersze niż w zwykłej wersji. Oczywiście koła większe, szersze też z mniejszym E T, żeby to ładnie się wypełniało. Zderzak A M G też jest inny niż w seryjnej G-klasie. O, tam mamy seryjną, na przykład G pięćset z takim zwykłym, biednym zderzakiem na zwykłych lampach. Okulary, czyli te obramówki lamp yy, też są bez tego paska LEDowego. Tu już mamy ten pasek LEDowy, mamy ksenony, te soczewki i tak dalej. Mamy grill A M G, a nie taki na przykład, jak tam yy, i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo takich detali. Yy, dla ludzi, którzy nie są w temacie, to czarna G-klasa to czarna G-klasa i nie rozróżniają, czy ta G-klasa ma trzydzieści, dwadzieścia czy dwa lata, bo są no, zbliżone do siebie z wyglądu. Natomiast mamy taką ciekawostkę. Tak jak spojrzycie teraz na to auto, to mógłbym wam ściemę zasunąć, co po niektórym, że to to jest to. To też jest G sześć trzy, też jest piękne, ładne. Oczywiście jest piękne i ładne, ale tak naprawdę jest to G pięćset z dwa tysiące czwartego roku, wystylizowany na G sześć trzy właśnie z tych lat, tam dwa tysiące jedenaście plus czy coś takiego.
Yy, jako ciekawostkę powiem Wam, że to auto ma bardzo duży przebieg, jak na nasze standardy, jak na standardy aut z Japonii, bo ma dwieście czterdzieści osiem tysięcy kilometrów. Kupiliśmy je jako ciekawostkę, yy, no bo oczywiście cena była bardzo atrakcyjna jak na tak duży przebieg, a stan naprawdę bardzo fajny, też bez żadnych korozji, naprawdę jest ładna i była tak wystylizowana już w Japonii na G sześć trzy, całkiem nieźle. I tak samo mamy te kaczory, mamy zderzak, mamy soczewki, to wszystko, grill, lusterka też od tej wersji z tych roczników. I ten przebieg wpłynął oczywiście na cenę. No i aha, koła też są, tak jak zobaczycie, bardzo podobne, bo też dwudziestocalowe. Tu akurat jest dos-, trochę niższy profil opony, tak sobie Japończyk założył. Natomiast wygląda to wszystko nieźle z zewnątrz, dla niepoznaki. Wnętrze oczywiście jest starsze, bo to jest dwa tysiące czwarty rok, czyli to poprzednie wnętrze, jeszcze deska bez tego tabletu i tak dalej. Ale uważam, że jak na ten przebieg całkiem to przyzwoicie wygląda. No i można mieć G-klasę, która szpanersko wygląda i w miarę nieźle kosztuje. A można mieć też takie coś, tam milion, tutaj jakieś tam dwieście tysięcy brutto, więc taki jest rozstrzał, taka jest też różnica w cenach G-klas. G-klasę przyzwoitą, jakąś taką rokującą na przyszłość, która nie ma korozji i tak dalej, kupimy za sto tam parędziesiąt tysięcy złotych w górę. No a możemy też kupić za grubo ponad milion czy dwa miliony, jakieś takie mega limitowane wersje i tak dalej, czy Manzory, czy Brabusy, czy cokolwiek. A propos Brabusa, to też chyba w kolejnym odcinku może Wam pokażemy, bo też mamy coś ciekawego. Yy, więc yy, jak macie ochotę, to o Brabusie też zrobimy podobny odcinek i prezentację, a jest co pokazywać. Yy, dajcie znać w komentarzach pod tym filmem, czy chcielibyście zobaczyć prezentację Brabusa. No tam jest jeszcze grubo ponad sześćset koni, fabryczny Brabus, nie żaden przebieraniec, więc myślę, że też będzie co pokazać i, i, no i oczywiście czego posłuchać.